Ho, ho, ho! Czyżby święty Mikołaj przyniósł prezenty? O nie! To coś lepszego niż prezenty. Przed wami nowy Julkro Talk. W grudniowym wydaniu Julkro Talk dowiecie się o najnowszej aktualizacji Wytwórni Kolorów oraz o zupełnie nowym projekcie, który pojawi się. Nadchodzi aktualizacja Wytwórni Kolorów, która wprowadza nową rzadkość kolorów. Niemożliwy do wytworzenia. Przy okazji dodajemy 5 nowych odcieni. Łososiowy otrzymał rzadkość łatwe do wytworzenia. Koralowy, morski błękit, jasny zielony. Wszystkie należą do rzadkości trudne do wytworzenia. Antracyt dostał najnowszą rzadkość niemożliwe do wytworzenia. Oczywiście nie zabrakło poprawek błędów, ale co najważniejsze, startuje pierwszy event. Będzie on tematycznie związany ze zbliżającymi się świętami. Zamiast zwykłych kolorów będziecie mogli teraz wytworzyć kolorowe pudełka. Wraz z eventem pojawi się karnet kolorów. Za każde wytworzone kolory otrzymacie punkty, których ilość jest zależna od rzadkości. Za zdobyte punkty możecie odebrać nagrody, takie jak różnorakie tła gry, odznaki gracza, specjalne kolory. Aktualizacja startuje 3 grudnia i potrwa aż do 2 stycznia 2026 roku. A teraz przedstawiamy Wam nowy projekt pod nazwą Łowiectwo Duchów. W grze znajdziecie aż 20 wariantów duchów, z których każdy ma 5 unikalnych wskazówek. Pamiętajcie, że te same wskazówki mogą pasować do kilku duchów. Runda trwa 90 sekund. W tym czasie poznacie 5 wskazówek na temat konkretnego ducha i waszym zadaniem jest go odgadnąć. Podobnie jak w Wytwórni Kolorów znajdziecie indeks, w którym opisane są duchy i ich wskazówki. Premiera gry już 12 grudnia 2025 roku.